Pierwszym przystankiem w dzisiejszym odcinku są Olszyny. Przystanek posiada jeden peron i jedną krawędź peronową. Przystanek został zmodernizowany na przełomie 2018 i 2019 roku. Co ciekawe, kiedyś była to stacja z dwoma peronami, budynkiem dworca, semaforami kształtowymi, no i oczywiście dodatkowymi torami. No ale jak widać, zostało to rozebrane. Jest to taki typowy przystanek, który pod różnymi nazwami pojawia się najczęściej na tej linii. Kiedyś przystanek, a właściwie stacja nazywała się Olscheißen oraz Ebendorf. Kolejnym przystankiem są Jeruty. W zasadzie przystanek jest prawie taki sam jak przystanek Olszyny, z tą różnicą, że budynek dworca nie został rozebrany, lecz jest wykorzystywany do innych celów. Kiedyś przystanek się nazywał Gross Jeruten. Następnie mamy Świętajno. Przystanek jest bardzo podobny do tego w Jerutach. Kiedyś przystanek nosił nazwę Schwenteinen, Altkirchen oraz Sulejki. Dalej jest przystanek Kolonia, podobny do wymienionych wcześniej. Nosił nazwę Grünwalde oraz Kolonia Łąc. Teraz czas na stację, dokładnie na stację Spychowo. Stacja posiada jeden peron, dwie krawędzie peronowe, semafory świetlne, nadawnik kształtowe, dodatkowe tory oraz budynek dworca, obecnie wykorzystywany do innych celów. Kolejnym przystankiem jest Ruciane Nida Zachód. Przystanek jest podobny do przystanku Jeruty. Kiedyś przystanek nosił nazwę Nida Ruciańska.
Przechodzimy teraz do przystanku Ruciane-Nida. Jest to kolejny przystanek po Szczytnie bądź Pisku dla pociągów dalekobieżnych. Przystanek posiada jeden peron i jedną krawędź peronową. Kiedyś była to stacja z dodatkowymi torami, budynkiem dworcowym, semaforami, kasą oraz wieżą wodną. Budynku dworcowemu oraz wieży wodnej zmieniono przeznaczenie, natomiast resztę rozebrano. Kiedyś stacja nosiła nazwę Ruczany, Ruczany Niedersee, Niedersee, Ruciany oraz Ruciane. No nie powiem, trochę tego <laughs> było. Dalej mamy Szeroki Bór. Typowy dla tej linii przystanek. Przystanek zmienił lokalizację, obecnie przystanek jest bliżej przystanku autobusowego. Kiedyś przystanek nosił nazwę Breitenheide. Teraz kolejna stacja, jaką jest Pisz. Na stacji zatrzymują się pociągi dalekobieżne. W rzeczywistości stacja posiada jeden peron i dwie krawędzie peronowe, lecz postanowiłem dobudować jeszcze drugi peron, też z dwoma krawędziami peronowymi. Istnieją oczywiście dodatkowe tory zdatne do eksploatacji. Budynek dworcowy jest zdewastowany, stacja posiada semafory świetlne. Z rzeczy zlikwidowanych jeszcze jest kasa oraz wieża wodna. Kiedyś stacja nosiła nazwę Johannisburg oraz Jańsburg.
Dalej mamy Pisz Wschodni. Stacja posiada jeden peron i jedną krawędź peronową. Przystanek zyskał ruch pasażerski wraz z modernizacją linii w 2018 i 2019 roku. Kiedyś nie było ruchu pasażerskiego, za to były dodatkowe tory, budynek dworca oraz semafory kształtowe, lecz zostało to zlikwidowane. Przystanek, a właściwie w tamtym okresie posterunek odgałęźny, nosił nazwę Johannisburg Betriebsbahnhof. Kolejnym przystankiem są Stare Guty. Typowy przystanek. Kiedyś były dodatkowe tory i budynek dworca. Oczywiście teraz zlikwidowany. Kiedyś stacja nosiła nazwę Gutten oraz Guty Piskie. Dalej są Kaliszki. To chyba jedyny przystanek, który w przeszłości nie miał dodatkowych torów. Obecnie jest w innej lokalizacji. Posiada jeden peron i jedną krawędź peronową. Kiedyś Kaliszki nosiły nazwę Kaliszken oraz Flokau. Następnie jest Biała Piska. Zatrzymują się tam pociągi dalekobieżne. Kiedyś stacja posiadała dodatkowe tory, semafory kształtowe, kasę, wieżę wodną, a nawet lokomotywownię. Lecz wszystko to zostało rozebrane. Budynek dworcowy istnieje, jest zamknięty dla pasażerów, lecz jest w dobrym stanie. Kiedyś stacja nosiła nazwę Biała Gehlenburg oraz Biała koło Piszu. Dalej mamy stację Drygały. Kiedyś, jak i dziś, jest jeden dodatkowy tor, który, jak mi się zdaje, pełni funkcję mijanki. Stacja posiada niedostępny dla pasażerów w dobrym stanie budynek dworcowy oraz semafory świetlne.
Pogorzel Wielka to typowy jednoperonowy przystanek. Tego, co udało mi się wyczytać, od początku był to przystanek. Budynek dworcowy istnieje, lecz jest wykorzystywany do innych celów. Wcześniej przystanek nosił nazwę Branen oraz Wielki Pogorzel. Bajtkowo, dawniej Bajtkowen oraz Bajtenberg, to kolejny przystanek na tej trasie. Budynek dworcowy jest zdewastowany, a dodatkowe tory, semafor kształtowy oraz wieżę wodną zlikwidowano. Nowa Wieś Ełcka, niegdyś pod nazwą Neuendorf, oraz Nowa Wieś Łęcka to kolejny przystanek na tej trasie. Dodatkowe tory zlikwidowano najprawdopodobniej po II wojnie światowej. Budynek dworca jest adaptowany do innych celów. Wjeżdżamy już do Ełku, a dokładnie do przystanku Ełk Szyba Zachód. Od początku istnienia był to przystanek. Budynek dworcowy już nie istnieje. Przystanek posiada jeden peron i jedną krawędź peronową. Przed stacją główną jest jeszcze Ełk Towarowy, której oczywiście nie zrobiłem, lecz nawet jeśli będę robić tą stację, to nie w tym odcinku.
Końcową stacją w dzisiejszym odcinku jest Ełk, jeden z ważniejszych przystanków na linii Rail Baltica. Stacja została gruntownie przebudowana w latach 2021-2024. Oczywiście istnieją dodatkowe tory zdatne do eksploatacji. Budynek dworcowy jest udostępniony dla pasażerów, a jego ostatni remont odbył się w 2014 roku. Stacja posiada semafory świetlne oraz kasę biletową. Wieża wodna jest zdewastowana. Stacja w rzeczywistości posiada 3 perony i 6 krawędzi peronowych. Kiedyś stacja nosiła nazwę Lyck. Stacja posiada zamkniętą lokomotywownię, lecz w dobrym stanie. Jest to duża stacja węzłowa, na której oczywiście zatrzymują się pociągi dalekobieżne. Teraz trochę historii. W 1884 roku otwarto odcinek Szczytno do Piszu, natomiast w 1885 roku linia została przedłużona do stacji Ełk. W 2000 roku zamknięto linię Pisz-Ełk, a 7 lat później linię Pisz-Szczytno. W 2008 i 2010 roku przywrócono ruch, lecz później z powodu remontu w 2018 roku linia znowu została zamknięta. W 2019 roku ponownie otwarto zmodernizowaną linię. Maksymalna prędkość na linii wynosi 120 km na godzinę.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do zostawienia subika i łapki w górę. Siemka!